Halo, halo, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Dobra, jesteśmy w energii pełni księżyca. Jak Wy się czujecie w ogóle? Jak tam, co tam się u Was dzieje? Ja to powiem Wam szczerze, że ja dzisiaj tak mi się nie chciało wstać. Zawsze mam taki do pełni, ja się dobrze czuję, a później ta energia jakoś tak. Ale wstałam, słuchajcie, wstałam, ogarnęłam, mówię, nie myślę o tym, nie myślę o tym, bo to później wiecie, po co mi to, co ja chcę tu osiągać, co ja chcę tu robić, o? Jakieś. Dobra, pierwsza, no właśnie, zaprzeczanie, zaprzeczanie, co jest, wychodzi nam strach. Tu jest o to chodzi w tej karcie, w tej energii dzisiaj, żeby zaakceptować, przyznać się jakby, że czegoś się boimy, tak? Że ten strach jest, że te lęki są i wtedy zamienić to na taką wewnętrzną świadomość. Zobaczyć, gdzie wypieramy coś, gdzie coś wypieramy, bo wiecie, ta energia pełni księżyca, ona nam tutaj pokazuje. W ogóle jest czas pracy nad sobą w ogóle, więc to będzie pokazywać rzeczy, które wypieramy. O, cześć Pedros, dzień dobry. Więc dzisiaj jest tak, co wypieramy, czego nie chcemy widzieć, czego nie chcemy, wiecie, słyszeć. Nie, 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 u mnie to się nie dzieje. Czyli coś na pewno się dzieje. Wiedz, że coś się dzieje. Więc żeby zamienić tą energię, zmienić jakieś nawyki i inne. Wiecie, takie, to musimy się najpierw do tego przyznać. Wiecie, jak to się mówi o alkoholikach, nie? Żeby alkoholik mógł się leczyć, to co musi zrobić? Najpierw się przyznać, że jest alkoholikiem, bo dopóki jest to wypieranie, że nie no, ja nie no, gdzie, ja nie mam problemu. Jaki problem? Ja nie mam w ogóle problemu. To nigdy, nigdy z tym nic nie zrobimy. O, cześć Ada, cześć, dzień dobry. No właśnie.
Wybieramy, co chcemy i idziemy do działania. Praca z podświadomością tutaj, więc co jest tak głęboko, głęboko wypierane. Co jest tak głęboko gdzieś w nas, że nie możemy tego... Tak jesteśmy nastawieni, zaprogramowani, że nie możemy z tym coś zrobić. To jest przed nami ukryte. Zobaczcie, to jest trzecie oko, tu jest trzecie oko, tak. Czegoś, czego nie chcemy widzieć tym naszym trzecim okiem, czyli nie tymi oczami, co tu widzimy, ale też, bo ten świat kreujemy my sami, więc też musimy wziąć odpowiedzialność za to, że to, co widzimy, to też wykreowaliśmy w jakimś momencie. Mimo, czy robiliśmy to świadomie, czy mimowolnie. To jest też wzięcie odpowiedzialności za to, ale czegoś nie chcemy widzieć, bo te rzeczy, które nam się nie podobają, no to my nie chcemy widzieć, nie chcemy się do tego przyznać, nie? Że to my żeśmy wykreowali, no bo jak? Zobaczcie, i tu jest w ogóle też koń. Zawsze mi się koń kojarzy, zawsze mi się kojarzy z wolnością. Zawsze. Nie wiem dlaczego, po prostu już tak jest. I tu jest król. Król monet. Optymizm, transformacja. No ja, transformujemy się. Ale to jest ta praca wewnętrzna, żeby przetransformować coś, żeby się uwolnić właśnie. Co musimy zrobić, żeby się uwolnić od tych naszych przekonań? No, przekonań. Wiecie co, to też nie chodzi w sumie o to, żeby się uwolnić, dlatego że w momencie nie możemy gdzieś sobie ich zostawić, zakopać w podświadomość, bo one zawsze będą wracać. Tu bardziej chodzi o to, żeby je zamienić, żeby właśnie dojść do tego, że coś tak zakopaliśmy gdzieś głęboko, nie chcemy tego widzieć, nie chcemy o tym słyszeć, ale jeżeli to odkopiemy i zaczniemy nad tym pracować, to to nas doprowadzi do tej wolności i to nam pomoże przetransformować nasze życie. O, cześć Agnieszka, cześć. Witam Cię. Jak się czujesz? O już. No i patrzcie, świat się dla nas otwiera i znowu mamy króla buław. Więc jesteście gotowi na to? Wiecie, bo to tak zawsze jest, a bo ja jestem niegotowa, ja to zawsze tak sobie powtarzam, ja to jeszcze nie jestem gotowa, ja to muszę zrobić to, ja muszę zrobić tamto i jeszcze inne rzeczy, ale tu jest działania, wy wiecie już bardzo dużo, bardzo dużo, żeby to zrobić. Ten świat czeka otworem, a dlaczego wy nie możecie przejść przez tą szklaną ścianę? Dlaczego? Co tu jeszcze jest? Dlaczego nie możecie rozwinąć tych skrzydeł? Dlaczego ciągle wybieracie zostać w tej energii zaprzeczania i nie przyjmowania tego do siebie, że tutaj jednak jest coś innego?
Macie to wszystko w sobie. My mamy wszystko w sobie. Ale nie dopuszczamy tego do siebie. Bo ciągle myślimy i ciągle nasze życie jest kreowane z tego, że o czym myślimy, że nie jesteśmy. Czyli co? Nie jesteśmy wystarczająco dobrzy, nie? To jest w ogóle I'm not good enough. To jest po prostu jakaś mantra w ogóle naszego świata, naszej planety. Ja nie wiem, wszyscy to mają chyba. No niektórzy nad tym pracują i może w czymś się tam czują lepiej, ale jeżeli w jednej rzeczy czują się lepiej, to wtedy mają inną rzecz. Siemka Asica. A tutaj co trzeba zrobić? Iść naprawdę do przodu i coś zrobić. Coś wybrać, tą akcję. Co Was dzisiaj przybliży do Waszego celu? I co możecie zrobić? Jakie kroki, które mogą Was przybliżyć do Waszego celu? Żeby zamienić te swoje schematy myślenia. Gdziekolwiek one się zaczęły. Cokolwiek się tam stało. Co to jest? <laughs> Blokuje cię twój mały łobuz. Od drugiej nie śpi. <laughs> Oddasz dobre ręce. No wiesz co? A to może jest ta pełnia. Też. No zobacz. Ale czy ona cię blokuje? A może ona ci coś pokazuje? Hmm? Bo my często tak myślimy, że te nasze przeszkody to są takie rzeczy, które o, gdyby ich nie było, gdyby tego nie było, gdyby to się nie działo, to na pewno by mi się wszystko ułożyło, ale na pewno tak jest? Bo przeszkody są po to, żebyśmy je pokonywali. I wtedy rośniemy w siłę. I wtedy po tym już wiemy, nabieramy pewności siebie i idziemy do przodu. Więc, a wiecie, takie obwinianie to też jest cały czas bycie w tej energii rozdrapywania ran. To też, jeżeli ciągle kogoś obwiniamy, to jesteśmy w jakiej energii? No ofiary. Bo zawsze to, bo oddajemy swoją moc, bo pozwalamy na to, żeby ktoś decydował za nas, że wpływa na nas tak. Hmm? A to tylko jest tak naprawdę my na to pozwalamy. Ta osoba jest po to, na przykład osoba albo wydarzenie, żeby nam pozwolić zrobić tą transformację, żeby nam w tym pomóc. Ale my to zawsze widzimy, zazwyczaj widzimy to jako taki negatywny aspekt. Spójrzcie dzisiaj w to, co wypieracie. Dlaczego czegoś nie chcecie zrobić? Dlaczego wiecie, gdzieś tam świadomie wiecie, że to jest to, co musicie zrobić. <laughs> Ale co? Ale podświadomie jaki jest program? Podświadomie jaki macie program, że tego nie robicie?
Co możecie zacząć sobie mówić, żeby to zrobić? Czy jest ta jedna rzecz, ten krok do przodu? Aha, a się za tym masz praca nad cierpliwością. Oj tak, to też, ja też to mam. Bo ja też bym chciała bardzo dużo, bardzo szybko, wie. A czy ja jestem gotowa na to? Bo to tak się wydaje, że o, gdyby to, to i tamto, ale czy ja jestem gotowa? Czy ja zrobiłam wystarczająco dużo pracy? Czy ja chcę widzieć to? Jesteśmy gotowi do zmian, to na pewno. Jesteśmy gotowi, żeby krok po kroku iść do tego celu. Ale czy jakby ten cel mi się pojawił dzisiaj, to co by się stało? Co by się stało? Czy ja już jestem tą osobą? Czy ja w ogóle w to wierzę? Bo wiecie, mamy te cele, mamy te wyobrażenia, mamy te marzenia i co? Jak o nich myślimy, to co przychodzi? Czy jakbyśmy je wizualizowali, to my jesteśmy tak, nieważne co się stanie, nieważne jak to do mnie przyjdzie, ja wiem, że to jest to i ja to chcę. Czy zaczynamy myśleć, to się nie spełni, gdzie? Ja? Ja nie jestem wystarczająco dobra, ja nie mam tego, tamtego i jeszcze owego, to co inni ludzie. Oni tak, im to się może spełnić, ale mi? Gdzie? Więc tutaj to jest praca nad tym zaprzeczaniem swojego sukcesu też, wiecie, i swojego celu. Bo tutaj wiemy, że chcemy, a nagle to tak wycofamy i tak idziemy w te i we w te i w to i w tamto. Dobra, kochani, ostatnia jeszcze inspiracja i możliwości. Uwolnij się od przeszłości. Kiedy pozwolisz jej odejść, zrobisz miejsce temu, co nadejdzie. No to czyli cały czas jest coś właśnie, jest jeszcze jakaś energia, która nas blokuje, bo mamy jakieś wyobrażenie na przykład o sobie, może to tak być, które nas blokuje i nie możemy zacząć tworzyć tego nowego. Dlatego, że cały czas nie pozwalamy odejść tej na przykład myśli o nas, że jesteśmy niewystarczająco dobrzy. To jest to właśnie self-concept też. Gdzieś kiedyś uwierzyliśmy, gdzieś kiedyś zostało nam zaprogramowane i o tym cały czas myślimy. I dlatego nie możemy zacząć tego robić. Ale słuchajcie, już tyle osiągnęliście. Naprawdę, zobaczcie, ile już osiągnęliśmy w naszym życiu, a kiedyś myśleliśmy, że nie osiągniemy. Takie właśnie rzeczy. Ja na przykład to prawo jazdy też robiłam tak długo, Jezu, jakie to było dla mnie ciężkie, ale mam, jeżdżę i I wiecie, teraz sobie tak myślę, że po prostu jak ja zdałam już to prawo jazdy, to ja już mogę chyba wszystko osiągnąć. Ale co, dochodzę do jakiegoś etapu, gdzie znowu zaczynają te myśli do mnie wracać i znowu zaczynam, to może to, a może nie. No i już wtedy zapominam, że osiągnęłam, jak daleko zaszłam i co osiągnęłam, nie? A my mamy nieskończone możliwości. Czy my je wykorzystamy? Tylko od nas to zależy. Jak daleko z tym pójdziemy. Jak szybko jesteśmy w stanie to zrobić, to też tylko od nas zależy, bo to jest nasze blokady. No, to jest w ogóle niesamowite, tak Ada, to co mówisz, tak, to prawda z tym, że już tyle osiągnęliśmy, bo zanim to osiągniemy, to my jesteśmy w takiej strasznie negatywnej energii, w stresie, że to, że tamto, nie wiadomo co. Ale jak my to osiągniemy, my już zapominamy, w jakiej energii byliśmy, my już to mamy. My już, tamto już jesteśmy, już chcemy następny etap. I zapominamy, jak to było. Ale każdy nowy cel, każdy nowy goal, który mamy, a którego nie możemy osiągnąć, bo ciągle coś sobie wymyślamy, to jest jakby wracanie do tego tylko na innym poziomie. Z innej dziedziny na przykład naszego życia, nie? Więc to jest to i teraz za każdym razem sobie przypominam, bo ja pamiętam, jak ja zdałam to prawo jazdy, ja wtedy sobie powiedziałam, słuchajcie, jak ja już zdałam prawo jazdy, to ja mogę wszystko. Mhm. Jak sobie coś wymyślam, to co? Zaraz przychodzą blokady, negatywne myśli, jakieś w ogóle jak to się stanie i tak dalej. Ale teraz już mówię tak, cokolwiek do mnie przychodzi negatywnego i tak. Jak ja zdałam to prawo jazdy, jak ja sobie tak powiedziałam, to ja naprawdę mogę to osiągnąć. Jeszcze nie wiem jak. Może jeszcze nie wiem jak. Może jeszcze tu muszę nad jakimiś rzeczami popracować, bo też i musiałam się nauczyć do egzaminu teoretycznego i tej jazdy. O Jezu, ile ja się spociłam razy, to jest po prostu, ja już na samą myśl się spociłam, że ja mam wsiąść do samochodu, a już jak jeździłam, to było, wiecie. Ale zdałam i jeżdżę i mam samochód. Pff, kiedyś bym nawet o tym nie pomyślała, nie? Więc słuchajcie, kochani, kreujemy, idziemy. Idziemy do przodu, cokolwiek się dzieje. Dlatego, że jeżeli ciągle stoimy w miejscu, to wręcz się cofamy, nie? Bo jeszcze więcej tych myśli, bo przez to, że nic nie zrobiliśmy, bo przez to, że wiemy, że mamy zrobić i wiemy już, co chcemy, a przez to, że nic nie robimy, to też jest nasz wybór. To też wybieramy nic nie robić, a później co? Wchodzimy w taką w takie zaklęte koło tego. I jeszcze bardziej się dołujemy, i jeszcze bardziej, i jeszcze bardziej nie chcemy nad tym pracować i ciągle w tej roli ofiary. No dziękuję, Ada, dziękuję, wiesz co, powiem Ci, że to było wyzwanie mojego życia, naprawdę. Ale jest i udało mi się. I to jest po prostu dowód na to, że Wy też na pewno mieliście jakieś tam swoje przejścia. No może nie z prawem jazdy, bo tu na przykład są osoby, które i prowadzą ciężarówki, wiecie, i autobusy, a ja teraz myślę, że wow, wow, podziwiam te osoby, nie? Absolutnie. Ale na pewno mieliście coś innego, co było dla Was bardzo ciężkie. Myśleliście, że nigdy tego nie osiągniecie, ale w końcu do tego doszliście, nie? W końcu to się udało. Więc tak, jest ciężka praca nad tym. Jest. Czasami jest ciężka, bo im więcej blokad, dla mnie było to ciężkie. To prawo jazdy było dla mnie ciężkie, dlatego że ja miałam tyle blokad, ja sobie tyle wmawiałam rzeczy. Ja jeszcze ten perfekcjonizm, to było po prostu następna rzecz, że nie, że jeżeli ja tego nie zrobię nie wiadomo jak perfekcyjnie, nie pozwalałam sobie popełniać błędów. I to był mój błąd, wiecie? I to był mój błąd. Dlatego, że jak popełniając błędy, ja mogę to naprawić. A tak to jak ja co? Ja od razu chcę, co? Urodzić się i od razu biegać? Nie ma takiej możliwości, nie? Jest na to wszystko czas i dlatego jest ta transformacja powoli, czasami szybciej dochodzimy do tego. Jesteśmy w stanie przejść z tej poczwarki w tego motyla. I to nam daje wtedy tą wolność. Ale trzeba zajrzeć w to, co nas blokuje cały czas. Dobra, kochani, bo ja już gadam, gadam, gadam. Nie? A tutaj trzeba zaczynać. Tutaj mamy poniedziałeczek, piękny dzień do pracy nad sobą, więc zobaczcie, gdzie to jest, nie? Zobaczcie, spróbujcie dzisiaj zobaczyć tym swoim trzecim okiem, gdzie i o co chodzi. I to was tam zaprowadzi. Jak będziecie ze sobą szczerzy. Co trzeba zrobić? No i oczywiście zacząć w tym kierunku działać, bo ta różnica między wiedzą a robieniem, to jest, bo my dużo wiemy, my bardzo dużo wiemy, a co z tego robimy? Zostawię Was dzisiaj z tym do pomyślenia, do popracowania, do zrobienia, co chcecie, jak chcecie, z tym swoim celem, z tymi swoimi, cokolwiek tam jest jeszcze, co Was przed tym blokuje, popracować. I świat czeka otworem. To tylko Wy musicie wejść w swoją energię i się na to zdecydować. Dziękuję Wam, kochani. Cudownego dnia. Pa, pa.